Siema, z tej strony Z4wias. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy tryb ochrona, który niedawno doszedł do Fortnite'a. E, Tryb jest bardzo fajny i dzisiaj postaram się w dużym skrócie opowiedzieć, na czym ten tryb polega. W rozgrywce wcielamy się albo w V I P-a, albo w ochroniarza. W tle macie rozgrywkę, jak gram V I P-em. Jako V I P nie możemy podnosić żadnych broni, mamy tylko podstawowy rewolwer. V I P może podnosić tylko leczenie oraz potki oraz granat, który jest w stanie podnieść naszych towarzyszy, kiedy są powaleni natychmiastowo. Gra jako ochroniarz oraz V I P jest bardzo fajna, nie jest tak, że tylko bycie V I P-em jest zabawne. Jeżeli V I P zginie podczas gry, gra się kończy, nawet jeżeli cały oddział żyje, to V I P nie może zostać pokonany. Y, Ma taką samą ilość H P, ale ma większą odporność na obrażenia, na przykład kiedy normalny gracz dostałby w głowę sto obrażeń, to V I P by dostał ich na przykład siedemdziesiąt. Skupianie się na walce z przeciwnikami nie ma zbytnio sensu. Jedynym celem jest właśnie załatwienie naszego V I P-a. Jako ochrona mamy garnitury, dzięki czemu skiny wyglądają bardzo ciekawie. Busy do wskrzeszeń również są w grze, można ich normalnie używać, ale tylko w przypadku ochrony. Jeżeli V I P zostanie pokonany, to nie możemy go po prostu odrodzić. W trybie są również przedmioty, które nie występują w normalnym Battle Royale, bo zostały usunięte, na przykład mamy ogniska. Tryb nie różni się jakoś bardzo od innych, ale jest na pewno w pewnym stopniu wyjątkowy, dlatego zachęcam was, abyście sobie zagrali, gdyż to już końcówka sezonu i nie wiadomo, czy nie będzie to też ostatnia okazja zagrania na tej mapie. Dodam dodatkowo, że jutro jest live o osiemnastej, jak co tydzień, oraz już bardzo niedługo będzie konkurs, ponieważ już zbliżamy się do stu subskrypcji. Film był krótszy niż zwykle. Chciałem wam tylko powiedzieć, że taki tryb obecnie jest, ponieważ w Fortnite kontentu zostało bardzo mało i musimy z czymś ciekawszym poczekać na nowy sezon. Mam również plan na wykonanie serii z G T A. Wiem, że bardzo dużo osób w tą grę grało, ale pomyślałem, że jeżeli byście chcieli coś takiego, to mógłbym coś takiego nagrać, więc piszcie w komentarzach, czy macie ochotę na taką serię. Ja już G T A przechodziłem wielokrotnie, ale możemy zrobić na przykład taki challenge w tej serii, że postaram się przejść grę każdej misji na złoty medal, żeby było jakieś utrudnienie. Mam nadzieję, że taki filmik wam się spodobał. Dzięki za oglądanie, nara.